Dzień dobry, widzę. Dzisiaj akurat robię opening Piratixów. Mamy gold packa i jeszcze taki statek. Wiem, że z nami nie ma Adama, bo przepraszam, bo Adama akurat z Adamem już się często nie spotykam, ale podejdźcie na jego kanał. Już niestety nie nagrywa, ale go nie usunę. Może kiedyś powróci. Ale dobra, zacznijmy do openingu. Kurczę, jak to otworzyć, widzowie? Aj, aj, aj. A ja zapomniałem nożyczek. A nie, są nożyczki. Ale i tak już to otworzymy, patrzcie. Kurczę, przepraszam, że tak długo to robię, ale, ale musimy. Okej, mam. Dobra, idziemy po nożyczki, zaraz wrócę do was, widzowie. Okej, widzę, już do was powróciłem, tylko musimy jeszcze... Muszę to otworzyć, okej. Mam nadzieję, że nie rozwalę saszetek, co są. Jest! Okay. Na pewno to jest jeden złoty w tych saszetkach. No, sześć, sześć jest to w jednym na pewno. Oj, ile tu jest saszetek, widzowie! A tu będzie gdzieś moneta. Dobra, pierwsza saszetka. Złoty. Który to jest złoty? Pan? To ten, dobra, to jakby był inny, widzowie, złoty. O, ulotka jeszcze. I uloteczka. Ten złoty, zobaczcie. Odłożymy tutaj go. Okej, nic już nie ma. Dobra, kolejna. A co to jest? Czekajcie, tylko wyjmę ulotkę. Patrzcie, co to jest? Nie wiem. Okej. Ulotki będę sobie tutaj, po lewej, po tutaj, po lewej stronie, czyli u mnie po lewej, a tutaj po prawej, czyli u mnie prawej. Kolejna saszetka. O nie, nie gadaj, że powtórka. O nie, powtórka, widzowie, niestety, ale powtórka. Ale nic się nie stało, bo... A nie, to nie jest powtórka, bo z kolegą się na to nie wymienię. To jest jakiś plusik, że oddało mi. Kurczę. Nie gadaj. Nie, to jest... O, wąż. Dziwny wąż. Wą... Wężyk. Jeszcze uloteczkę. Tutaj śmieci będą. O, jeszcze... O kurde, tylko, jeszcze, tylko trzy. Okej. Nie, powtórka. Ja, to, ja nigdy nie trafię. Ja myślałam... A, to jest ten, to jest ten pakiecik, który ta, ta moneta. O, moneta! Nowa moneta. Pierwsza moja moneta. Kurde, osa mi lata. Nie lubię os. Złoty? Nie, to nie jest złoty. Kurczę, ale już myślałem. O, kozioł. Mój kolega chciał go mieć, więc pewnie się będzie chciał wymienić. Koziołek matołek.
Okej, to już to wszystko, tak? Okej, ale najbardziej mnie cieszy to, że to jest ta moneta i ma nowego złotego, plusik. Okej, tutaj muszę jeszcze poobcinać trochę to. To. Okej. Dobra, już. O nie, tylko nie to. Nie no, widzowie. O dobra, wiem już, jak to zrobić. Spróbuję to tutaj. O, i się. Jest! Dziura! Dziura! No nie gadaj, ja tego na odcinku nie było. Nie może. Ech, nie, za trudne. Jest! Ale mocne. Kurde, dalej tego nie ma. A plus jeszcze jeden złoty dostałem. Nie no, to jest jakieś, są jakieś jaja. Tego nigdy się nie otworzy. O, oj. Jezus, jaja się tutaj robią na odcinku, nie wiesz. O, moneta. A, te, a ten, ten krab to się, to, ten krab to może, czy nie? Proszę, niech się krabik wyjmie. Jest! Jest! Nie. Nie no, najgłupszy krab świata. Krab, który nie chce się wyjąć, kurczę. No proszę, bo chcę widzom pokazać. Jezus, ja się tak umęczę. Dobra, Iza, wrócę, kiedy to zrobię. Dobra, Iza, w końcu po tyle latach udało mi się to zrobić. Oczywiście ten, on ma jeszcze szczypce. Czekajcie, patrzcie. O, jeszcze druga szczypce. U, jeszcze tutaj ma amunicję, to jest też fajne. Okej, to sobie otwórzmy tutaj szczypce. Myk. I Kapitan Krab. Kapitan Krab strzela! Nie trafiłem.